Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim trzecim odcinku mojej nowej serii na kanale z unboxingu. Otwieramy sobie autka z Majorette, seria W R C. Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie Hyundai Mobiles i dwadzieścia. No i tak to wygląda pudełeczko, bardzo podobne jak w poprzednim odcinku, tylko że inny model, jest to Hyundai. E, oczywiście standardowo mamy tutaj pudełeczko na samochodzik, tak jak w poprzednim odcinku, dobrze pamiętacie. No i tak to wygląda. Na odmianę teraz sobie otworzymy Hyundai. Cena za to była bardzo podobna jak w poprzednim odcinku Wam mówiłem, około trzydzieści czterdzieści złotych. No nie pamiętam dokładnie, nieważne, ale taka cena jest mniej więcej. Okej, myślę, że to tyle z gadania. Chyba sobie to zaczniemy powoli otwierać. Standardowo tutaj w tyle nic, nie ma ciekawego. No i otwieramy sobie po raz kolejny. Uwielbiam ten unboxing. Najlepszy moment właśnie jest otwierania tych samochodzików. Ok, to na bok, bo to jest papier, to już nam się w niczym nie przyda. To to samo. To idzie na bok. No i co? Wyciągniemy sobie najpierw pudełeczko. Obejrzymy pudełeczko. No co, kierowca Thierry Neuville, który jeździ właśnie takim Hyundaiem. Hyundai Motorsport W R C, a dokładna nazwa Hyundai i dwadzieścia Coupe W R C. Fajnie to wygląda. Otworzymy sobie jeszcze tutaj środek tego pudełka, ale pewnie nic tutaj ciekawego nie będzie. Niestety nic nie ma. Pudełko służy do właśnie schowania sobie tego modelu tutaj. No i okej. Dajmy sobie to na bok, dokładnie w tym momencie. No i otwórzmy sobie teraz model Hyundai. I bang. Kolejny świetny model w mojej kolekcji. Hyundai i dwadzieścia. Świetnie wygląda. Wykonanie perfekcyjne. Odwzorowanie to jest naprawdę bardzo podobne jak w prawdziwym życiu. Nawet mieliście okazję nieraz zobaczyć, jak jeździłem też tym Hyundaiem w W R C. Na przykład całkiem niedawno również się zakończyła seria. Z W R C osiem jeździłem tym modelem. Bardzo fajny samochodzik. Standardowo skala jeden pięćdziesiąt jeden.
Firma Majorette oraz tutaj macie cały model samochodu. Mam nadzieję, że to widzicie na filmie. Z tego co ja widzę, powinniście to widzieć. Ostrość super jest. No i tak to wygląda. Zobaczmy sobie, czy jeździ. To co najważniejsze. No jeździ, jeździ. Bez żadnych tutaj zakłóceń. Wszystko gładko, fajnie. Fajny samochodzik kolejny. Bardzo mi się podoba. Hyundai i dwadzieścia. Tutaj taką ma fajną też naklejkę, jak widzicie na szybie Hyundai. No bardzo ładnie to jest zrobione. Jak za takie pieniążki to nie jest dużo. Co prawda wiadomo, czym większa skala, tym lepiej, bo te autka są większe i mają lepszy efekt. Co nie zmienia faktu, że ta skala jeden pięćdziesiąt jeden to też naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Taka malutka, zgrabna, na półeczce sobie położyć i żeby stało. Fajnie, fajnie, moi drodzy. Moi drodzy, to wszystko. Taki zestawik kolejny Wam przedstawiłem na tym un- unboxingu. Jeżeli film się Wam spodobał, zapraszam do zostawienia lajka, komentarza oraz do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. No i czekajcie na kolejne filmy właśnie z tej mojej nowej serii na kanale z, z unboxingu. Otwieramy sobie autka z firmy Majorette Seria W R C. Z mojej strony to wszystko. Ja dziękuję Wam, że byliście ze mną na tym filmie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Hej!